Na warsztacie sprzęt firmy Sony. Jest to wzmacniacz, który ma oznaczenie T A F czterysta czterdzieści E. Wzmacniacz Sony, który tutaj mamy, jest przedstawicielem dosyć ciekawej grupy wzmacniaczy, która pojawiła się gdzieś na początku lat dziewięćdziesiątych i wzmacniacze te były produkowane głównie na rynek brytyjski. Jak pewnie pamiętacie, właśnie we wczesnych latach dziewięćdziesiątych pojawił się słynny wzmacniacz Pioneera, czyli model A czterysta, który miał bardzo dobre opinie na rynku audio, zwłaszcza chwalono jego znakomite brzmienie oraz uniwersalność. Firma Sony postanowiła rozpocząć produkcję wzmacniaczy, które miały konkurować z tym popularnym wtedy Pionierem. Chodzi tutaj o modele T A F czterysta czterdzieści E, czyli ten wzmacniacz, model pięćset czterdzieści, podobny do tego, oraz modele czterysta czterdzieści dwa i pięćset czterdzieści dwa. Od razu można zauważyć, że modele te nie mają w ogóle regulatorów barwy, żadnych filtrów, jest tylko regulacja głośności oraz przełączniki źródeł i głośników. Prawie dokładnie tak jak w Pionierze A czterysta. Odmiany z cyferkami cztery na początku numeru różnią się z zewnątrz od modeli z piątkami brakiem przełącznika rodzaju wkładki gramofonowej po prawej stronie płyty czołowej, a wewnętrznie pięćset czterdzieści i pięćset czterdzieści dwa mają trochę wyższą moc wyjściową, no i w związku z tym mają nieco inne zasilacze oraz różnią się szczegółami konstrukcyjnymi. Mamy na warsztacie model czterysta czterdzieści E, mam również u siebie czterysta czterdzieści dwa E, zaraz Wam pokażę. Można zobaczyć, że wzmacniacze te są podobne, no różnice na płycie czołowej są kosmetyczne, w nieco innych miejscach są napisy. No tutaj na górę postawiłem model cztery cztery dwa, widzimy, że on jest bardzo podobny, ma tylko w innym miejscu te napisy. Z tyłu obie serie wyglądają praktycznie tak samo, a wewnątrz konstrukcyjnie też są podobne, ale jest pewna różnica. Wzmacniacze z dwójką na końcu, czyli takie jak ten, mają transformatory sieciowe z rdzeniami typu E I, takie tradycyjne, natomiast z zerem na końcu, czyli czterysta czterdzieści i pięćset czterdzieści, mają trafa toroidalne. No to jak zwykle sprawdzamy wyposażenie naszego sprzętu. No od razu widać, że wtyczka jest taka, czyli wzmacniacz pochodzi z rynku brytyjskiego, zresztą ta czterysta czterdzieści dwa, którą Wam pokazywałem przed chwilą, również ma taką wtyczkę. No i cóż, no z przodu jest bardzo prosto, mamy wyłącznik zasilania, przełącznik głośników, przełącznik selektora nagrywania, przełącznik selektora odtwarzania oraz gałka głośności. I to wszystko, tu nie ma żadnej klapki, to nie jest klapka, pod którą bywają we wzmacniaczach Sonego regulatory jakiejś barwy. Tutaj po prostu to jest nieotwieralne. No i wejście słuchawkowe oczywiście mamy jeszcze z przodu. Z tyłu mamy bardzo typowo, czyli mamy rząd gniazd cinch, są dwie pętle magnetofonowe, mamy wejście A U X, mamy wejście C D, tuner oraz fono, czyli jest tutaj preamp gramofonowy. Oczywiście jest zacisk do uziemienia wejścia gramofonowego. Mamy tutaj taki fajny uchwyt na kabel. No i typowe dla firmy Sony dwa komplety zacisków głośnikowych, czyli zaciski A i B.
No to teraz środek naszego wzmacniacza. Tutaj na, w centralnej części mamy duży radiator. Są na nim umieszczone oczywiście tranzystory mocy, ale również dwa tranzystory trochę mniejsze. W tej wersji z czwórką na początku tutaj są przykręcone do radiatora tranzystory mocy Sankena, a w wersji z piątką, czyli w pięćset czterdziestce mamy też Sankeny, ale te szerokie. No i duży radiator oczywiście. Tutaj z tyłu jest zamocowany przełącznik źródeł. Do nagrywania akurat to jest. I na tej samej płytce tutaj chyba jest zamontowany potencjometr głośności. I zobaczcie, on jest połączony takim długim prętem. Także potencjometr głośności, co ciekawe, nie znajduje się, jak to zwykle bywa, na płycie czołowej, tutaj, gdzie mamy pokrętło. Tu jest tylko koniec pręta, natomiast sam potencjometr znajduje się tutaj, pod tą blachą. No dalej tutaj widać te duże kondensatory od zasilacza. Tutaj w głębi jest, są pozostałe elementy końcówki mocy. Tutaj mamy transformator toroidalny pod tą osłoną. No i tutaj jeszcze mamy płytkę, na której znajdują się przekaźniki głośnikowe i do tej płytki również przylutowane są zaciski głośnikowe. Tutaj mamy przyczepiony przełącznik, który jest sterowany taką taśmą metalową. Właściwy przełącznik elektryczny jest tutaj, natomiast tu mamy jego pokrętło w froncie. No i tak samo jest z tym drugim przełącznikiem. No z tamtej strony radiatora, tutaj z tej strony mamy preamp gramofonowy i parę dodatkowych elementów. I to w zasadzie wszystko. No, także trzeba przyznać, że budowa tego wzmacniacza jest dosyć przejrzysta w środku, taka już bardziej nowoczesna. Nie ma tyle przewodów i różnych elementów, które miały wzmacniacze z lat osiemdziesiątych, a tym bardziej z lat siedemdziesiątych. Nasz wzmacniacz cierpi na kilka drobnych przypadłości. Ogólnie działa, obydwa kanały są odtwarzane, ale po pierwsze jest on w dosyć słabym stanie zewnętrznym, jest zakurzony. Tutaj, zobaczcie, ta cała gałka od przełącznika wejść się rusza. Cały jest upaćkany takimi dziwnymi, w środku też tak mniej więcej wygląda, także trzeba byłoby to w miarę możliwości przeczyścić. Tutaj mamy taką sporą rysę. No oprócz tego zauważyłem, że w czasie, kiedy on działa, kiedy słuchamy dosyć cicho, to zanika jeden z kanałów, nie pamiętam już czy prawy, czy lewy. Kiedy się da głośniej, no to dźwięk w tym kanale powraca. Również kiedy się rusza, kiedy się przełącza ten przełącznik speaker, to są różne dziwne historie się dzieją. No i zauważyłem też, że kiedy wzmacniacz jest włączony, to wyraźnie bardziej grzeje się jedna strona radiatora, czyli wskazywałoby to na to, że w jednym z kanałów jest ustawiony zbyt nisko lub zbyt wysoko prąd spoczynkowy i to również należałoby sprawdzić. No na szczęście tutaj mamy dosyć dobry dostęp do wszystkiego, także mam nadzieję, że naprawa pójdzie szybko i sprawnie.
Rozłożyłem wzmacniacz praktycznie na czynniki pierwsze. Mamy osobno płytę główną, mamy osobno przód, mamy osobno tył, mamy osobno nawet transformator, tutaj te tylne gniazda, zaciski głośnikowe. Także wszystko rozebrałem praktycznie do zera, po to, żeby po pierwsze tą płytę bardzo dokładnie wyczyścić. Wyczyścić również można osobno teraz całe to chassis wzmacniacza, żeby nie zmoczyć niczego. Można oczywiście zająć się również czyszczeniem płyty głównej, yy, przepraszam, płyty czołowej yy, oraz płyty tylnej. A skoro mamy osobno tutaj na przykład tą płytkę, to możemy sobie łatwo wymienić przekaźniki głośnikowe, łatwo wyczyścić przełączniki, także zabieramy się do roboty, biorę się do czyszczenia, a wy w tym czasie posłuchajcie sobie o parametrach naszego wzmacniacza Sony. Jego moc wyjściowa wynosi dwa razy osiemdziesiąt watów na impedancji ośmioomowej i dwa razy sto dziesięć watów na czterech ohmach. Pasmo przenoszenia podawane przez producenta to od pięciu herców do stu dwudziestu kiloherców, a podawane zniekształcenia nieliniowe to osiem tysięcznych procenta. Damping factor wynosi siedemdziesiąt. Impedancja kolumn, które możemy podłączyć do tego wzmacniacza, powinna zawierać się w granicach od czterech do szesnastu ohmów. Wymiary wzmacniacza to czterysta trzydzieści na sto czterdzieści osiem na trzysta siedemdziesiąt dwa milimetry. Jego waga to dziewięć i dwie dziesiąte kilograma. Produkcję wzmacniacza rozpoczęto w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym i wtedy jego cena wynosiła sto osiemdziesiąt funtów. Jak widzicie, mamy wszystko porozbierane. Przy okazji kilka uwag na temat tego, co zauważyłem w trakcie rozbierania. Otóż zazwyczaj interesuje mnie, czy wzmacniacz był już kiedyś rozbierany. No i okazuje się tutaj, że był. Poznałem to po tym, że zawsze mamy, zazwyczaj mamy dwa rodzaje śrubek. Jedne są czarne, drugie są takie metalowe, nieczernione. No i te czarne zazwyczaj są, w, w, na przykład przykręcana jest płyta tylna. Tam, gdzie widać, zawsze są czarne wkręty czy śrubki. Natomiast tam, gdzie nie widać, na przykład pod spodem są już dane te nieczernione. No i tutaj niestety w tym wzmacniaczu śrubki były pomieszane, to znaczy pod spodem były trochę czarnych, z tyłu były takie i takie, także wiadomo, że tutaj już kiedyś ktoś zaglądał. Drugą sprawą, czy bardzo ciężko ściągało się wszystkie gałki. Na szczęście tutaj nie jest ich dużo. Mamy chyba trzy te od przełączników i gałkę głośności. Gałkę głośności też bardzo ciężko było zdjąć, ale w końcu mi się udało. Nie podważajcie śrubokrętem tutaj w okolicy tego, bo można sobie pogiąć płytę czołową. Na szczęście tutaj płyta czołowa oddziela się od tej płyty czołowej prawdziwej, tej metalowej. Tutaj mamy plastikową, także jakoś mi się to udało zrobić. No i teraz przystępujemy do przeglądu tych wszystkich drobnych modułów, a zaczniemy od wymiany przekaźników głośnikowych, czyli tych tutaj, które są na płytce przy zaciskach głośnikowych. No tutaj są takie dosyć duże przekaźniki. Ja znalazłem, niestety nie znalazłem takich samych, o takich samych wymiarach, tylko trochę większe, ale one tutaj raster mają taki sam, więc będą pasowały. O, troszkę będą tutaj wystawały poza ten footprint, ale to nie szkodzi. Od tego zaczniemy. Warto będzie przeglądnąć też wyłącznik sieciowy, czy rezystancja tutaj styku jest odpowiednia, bo jeśli jest za duża, to mogą być problemy z iskrzeniem. Warto będzie przeczyścić ten przełącznik, to jest przełącznik od grup głośników, grup zacisków głośnikowych, czyli on przełącza de facto te przekaźniki. No i mamy potencjometr głośności na osobnej płytce. Też warto go przejrzeć, sprawdzić jego opory tutaj pomiędzy wyprowadzeniami, czy, czy są równe. No ten, jak widzicie, ten potencjometr jest dosyć nietypowy, bo ma te odczepy ma na boku, na, na, jako czwarta para. No ale mam nadzieję, że będzie dobry, bo on w ogóle nie trzeszczał ani nie przerywał. No i wreszcie te przełączniki. To jest przełącznik od wyboru źródła rekordu i wyboru źródła odtwarzania. Płyta główna, całe szasy jest już wymyte i tam się suszy, także zaczynamy od wymiany przekaźników, a potem zajmiemy się, jak płyta główna już przeschnie, to będziemy się zajmować jej przeglądem. Zobaczcie, gdyby nie te rysy, to płyta czołowa wyglądałaby jak nowa. Po przeczyszczeniu oczywiście. Gałki również zostały wymyte w myjce ultradźwiękowej i wyglądają znacznie lepiej. Obejrzyjmy sobie schemat naszego wzmacniacza. Zaczniemy od modułu wejściowego. Z lewej strony mamy gniazda R C A, potocznie zwane cinchami. Tutaj zaznaczyłem przełączniki dla nagrywania oraz do odsłuchu sygnału, a po środku oczywiście mamy przedwzmacniacz gramofonowy. Składa się on z kilku tranzystorów i dwóch wzmacniaczy operacyjnych, które są de facto jednym układem scalonym czterdzieści pięć sześćdziesiąt D. Akurat tutaj narysowana jest wersja dla wzmacniacza pięćset czterdzieści, czyli mamy ten dodatkowy przełącznik M C M M, no i kilka dodatkowych elementów biernych. Dla naszej wersji, czyli czterysta czterdzieści E, no nie ma tutaj tych komponentów w pomarańczowych ramkach lub mają one inne wartości. Z modułu tego wychodzą już sygnały audio do dalszych stopni. Teraz zasilacz. Transformator sieciowy, w naszym przypadku toroidalny, od strony napięcia dwieście trzydzieści woltów jest wyposażony w wyłącznik z załączonym równolegle kondensatorem oraz bezpiecznik F jeden o wartości trzy i piętnaście setnych ampera. Uzwojenie wtórne jest dzielone na pół i zasila wszystkie obwody wzmacniacza. Ale co ciekawe, mostek D dziewięćset wraz z kondensatorami C dziewięćset i dziewięćset jeden zasila tylko końcowy stopień wzmacniacza mocy, natomiast stopnie sterujące mają swoją część z osobnymi diodami tworzącymi drugi mostek prostowniczy oraz osobnymi kondensatorami C dziewięćset dwa i dziewięćset trzy. Jak można zauważyć, napięcie dla stopnia końcowego ma wartość plus minus pięćdziesiąt jeden woltów, natomiast dla stopni sterujących jest to plus pięćdziesiąt i minus pięćdziesiąt jeden woltów. Takie rozwiązanie jest bardzo korzystne i zastanawiam się, dlaczego konstruktorzy tak rzadko z niego korzystają. Osobne zasilanie dla stopni sterujących Ma tę zaletę, że na mocno obciążonym zasilaczu stopnia mocy występują spadki napięć, kiedy ono przysiada, na przykład kiedy mocno wysterujemy wzmacniacz. Odseparowane zasilanie wtedy nadal trzyma jego rezerwę w osobnych kondensatorach, no i nie zmieniają się nawet na chwilę punkty pracy stopni sterujących, zwłaszcza ma to miejsce przy odtwarzaniu niskich częstotliwości, przy dużych poziomach sygnału, kiedy wzmacniacz, tak jak mówiłem, i zasilacz są najbardziej obciążone. Jest też osobne zasilanie dla preampu gramofonowego i jest ono stabilizowane układami siedemdziesiąt osiem piętnaście i siedemdziesiąt dziewięć piętnaście. No i jak się domyślacie, wartości tych napięć wynoszą plus minus piętnaście woltów. Aby stabilizatory nie grzały się nadmiernie, zbijając napięcie z pięćdziesięciu woltów do piętnastu, przed nimi dano dodatkowe rezystory, aby obniżyć nieco napięcie wejściowe do około plus minus trzydziestu woltów. No i teraz właściwy wzmacniacz, który tutaj w zasadzie jest końcówką mocy. Sygnały audio z selektora trafiają na potencjometr głośności, no i poprzez kondensatory elektrolityczne C pięćset i C sześćset trafiają na wejście pary różnicowej, która tutaj zbudowana jest jako podwójny tranzystor dwa S C dwadzieścia dwa pięćdziesiąt dziewięć F G. Para różnicowa od strony emiterów zasilana jest przez źródło prądowe z tranzystorem Q pięćset dwa. Sygnał z kolektora trafia do stopnia kaskodowego z tranzystorami Q pięćset cztery i pięćset pięć, no i dalej na tranzystory sterujące, czyli Q pięćset osiem i pięćset dziewięć. Te z kolei sterują już tranzystorami mocy Q pięćset dziesięć i pięćset jedenaście, ale mamy tutaj nieco nietypową konfigurację, bo tranzystor N P N mamy na górze, a P N P na dole, czyli stopień końcowy składa się w zasadzie z dwóch układów Darlingtona. Tranzystor Q pięćset siedem pełni rolę czujnika temperatury oraz regulatora prądu spoczynkowego, którego wartość można regulować rezystorem nastawnym R V pięćset. Oczywiście ja tutaj omawiam tylko jeden kanał, ten górny, na dole jest dokładnie to samo. Dodatkowo między kaskodą a dolnym źródłem prądowym mamy tranzystor J F E T Q pięćset trzy, który prawdopodobnie jest dodatkowym źródłem prądowym dla kaskody. Tranzystory mocy dla wzmacniacza czterysta czterdzieści E, czyli takiego jak my tu mamy, są to tranzystory dwa S C trzydzieści osiem pięćdziesiąt sześć i dwa S A czternaście dziewięćdziesiąt dwa, czyli te mniejsze, a dla wersji pięćset czterdzieści są tutaj szerokie Sankeny dwa S A piętnaście i dwa S C dwadzieścia dziewięć dwadzieścia jeden. Dodatkowy tranzystor Q pięćset dwanaście służy do wykrywania przesterowania wzmacniacza i kieruje on wtedy sygnał do układu zabezpieczeń. A układ ten zbudowany jest na popularnym scalaku M I P C dwanaście trzydzieści siedem, no i kilku dodatkowych tranzystorach. Układ zabezpieczeń wykrywa obecność napięcia stałego na wyjściach głośnikowych, wtedy odłącza oczywiście przekaźniki, reaguje na przesterowanie, wykrywa obecność zasilania na transformatorze oraz oczywiście opóźnia przyłączenie głośników podczas rozruchu i zapewnia ich szybkie odłączenie w czasie, kiedy wyłączamy wzmacniacz.
A tak wygląda nasza płyta główna już po wymyciu. Zobaczcie, jak to ładnie wszystko wygląda, jak z fabryki, po wymyciu i po wyschnięciu. Zanim ją zamontujemy we wzmacniaczu, warto ją przejrzeć, skoro mamy ją wyjętą. Tutaj akurat nic nie jest uszkodzone, tak mi się przynajmniej wydaje, ale warto przejrzeć ją przede wszystkim pod kątem zimnych lutów, bo pamiętajcie, że jeśli takie tranzystory jak tutaj, te sterujące są luzem, nie przykręcone nigdzie, są tylko wlutowane w płytę, to prawdopodobnie one już, ponieważ one są dosyć ciężkie, od drgań mogą się tutaj te luty już połamać. Także warto tutaj przejrzeć wszystkie luty przy tych cięższych tranzystorach z tej strony tak samo i poprawić. Ja tu już widziałem pod mikroskopem, pod lupą, widziałem takie zaczątki pęknięć tutaj przy tych lutach, przy tych tranzystorach z tej strony akurat, przy tych takich, o, przy tych tranzystorach tych większych. Tu trzeba to przejrzeć. No w ogóle warto by przejrzeć zimne luty, bo wzmacniacze z lat dziewięćdziesiątych, jak pamiętacie, może często miewały zimne luty. Ja tak przy okazji jeszcze wam pokażę, bo tutaj na tej płytce, co wymienialiśmy przekaźniki, też odkryłem tutaj po prostu przy lutach tych zacisków takie mocne zimne luty, a w ogóle ten środkowy, ten masowy zacisk był pęknięty, w ogóle nie, nie był przylutowany i któryś z tych, pamiętam, też był nieprzylutowany. Także wydaje mi się, że to nie przekaźniki były powodem tego, że były tu przerwy, tylko właśnie tutaj te zimne luty na samych zaciskach. Przeglądamy płytę główną pod kątem zimnych lutów i wsadzamy ją do wzmacniacza, no i trzeba zacząć to wszystko składać z powrotem. Wróćmy na chwilę do potencjometru głośności w naszym wzmacniaczu. Jak niektórzy zauważyli, on ma nie trzy, a cztery pary zacisków. No tak jakby on miał wyprowadzenia na filtr loudness, ponieważ jak wiemy, w potencjometrach tego typu, potencjometrach głośności bywają takie dodatkowe odczepy do właśnie do takiego filtra. No i istnieje podejrzenie, że w tym wzmacniaczu może być włączony na stałe filtr loudness, skoro mamy tutaj wyprowadzoną czwartą parę zacisków do potencjometru, no to właśnie taki filtr może tutaj być. Ale jakbyśmy popatrzyli, gdzie idą te zaciski, te, ta dodatkowa para, one idą na, tutaj na piny numer cztery i numer pięć, które idą do tej taśmy tutaj i na złącze, na płytę główną. Właśnie to jest to złącze. Jakbyśmy prześledzili, gdzie lecą ścieżki od tych pinów, one lecą tutaj do, tam do tyłu, do tego złącza, ono tu jest akurat zakryte tą, o, do tego złącza C N P osiemset chyba. No i to złącze, jak widzicie, jest puste, tu nie ma żadnej wtyczki i te ścieżki po prostu idą donikąd. No jest to tak zrobione prawdopodobnie dlatego, że ta płyta główna jest używana w większej liczbie wzmacniaczy. Znaczy ona jest uniwersalna i można na niej zbudować inne wzmacniacze, również takie z barwą dźwięku i z filtrem loudness, dlatego no, łatwiej jest firmie Sony zrobić taką uniwersalną płytkę i zastosować nawet potencjometr taki już przystosowany do filtra loudness, niż stosować do każdego modelu osobne modele potencjometrów i płyt głównych.
Także nie ma tutaj żadnego filtra loudness. Jak zobaczycie, albo jak zobaczyliście już na wykresie, tam gdzie robiłem pomiary, no to charakterystyka częstotliwościowa jest tam zupełnie płaska. Pozostało nam ustawienie prądów spoczynkowych w obu kanałach, bo jak wiemy, tutaj prawdopodobnie są one ustawione nierówno. Jeden kanał, z tego co pamiętam, ten tutaj bliżej tyłu bardziej się grzał, ta połówka radiatora bardziej się grzała niż ta. No jak to sprawdzić? W tym wzmacniaczu mamy tutaj takie punkty pomiarowe z obu stron tej dziury tutaj. To jest jeden punkt pomiarowy, a dla drugiego kanału mamy tutaj, nie wiem czy to widać, taki podobną dziurkę z dwoma takimi zworami i to te zwory są punktami pomiarowymi. No ja już zmierzyłem i okazuje się, że rzeczywiście w tym kanale, czyli tym bliżej tyłu, jak gdyby wzmacniacza, mamy tutaj dziesięć miliwoltów, a w tym kanale mamy pięć miliwoltów i ta wartość jest prawidłowa, czyli pięć miliwoltów powinno być. Włączamy wzmacniacz, dajemy mu trochę się rozgrzać. Po jakimś, powiedzmy, dziesięciu minutach mierzymy tutaj, jaki mamy spadek napięcia. Tutaj powinno być pięć miliwoltów i rezystorem nastawnym ustawiamy właśnie taką wartość. Potem trzeba odczekać kolejne tam powiedzmy dziesięć czy dwadzieścia minut i poprawić to ustawienie jeszcze raz i prądy mamy ustawione. Zrobiłem standardowe pomiary naszego wzmacniacza i oto ich wyniki. Tutaj mamy charakterystykę częstotliwościową. No widać, że jest ona równa jak stół. Od zera, od dwudziestu do dwudziestu kiloherców jest no całkowicie płaska. Dodatkowo widać, że kanały również bardzo równe są, znaczy równe poziomy mają, co jest bardzo fajne. Tutaj mamy poziom szumu, jest on na poziomie minus osiemdziesięciu, prawie minus dziewięćdziesięciu decybeli, to już jest na granicy zdolności pomiarowych mojej karty dźwiękowej, także tutaj też jest bardzo dobrze. Podobnie z dynamiką. No i zniekształcenia nieliniowe. Są one niskie, dla lewego kanału wynoszą one sześć tysięcznych, około sześć tysięcznych procenta, natomiast dla prawego jest to jedna setna procenta, czyli jest tutaj lekka różnica, ale niewielka. Tutaj mamy zniekształcenia intermodulacyjne. W obu kanałach wynoszą one około jednej setnej, niecałą jedną setną procenta. No tak to wygląda, moi drodzy. No ogólnie pomiary wyszły bardzo dobrze. Zarówno charakterystyka częstotliwościowa, jak i zniekształcenia nieliniowe wyszły bardzo dobrze. I co ciekawe, jeśli chodzi o, o poziom szumów i dynamikę, no to mamy tutaj standardowe wartości, tu mamy sto, dwieście, są to harmoniczne od przydźwięku sieciowego, ale w-, tutaj w tym wzmacniaczu są one na poziomie minus dziewięćdziesięciu decybeli, czyli jeśli chodzi o odstęp od zakłóceń, to ten wzmacniacz prezentuje się zupełnie nieźle. No i na koniec sprawdźmy sobie, jaki jest pobór mocy naszego wzmacniacza przy takim normalnym użytkowaniu, kiedy w miarę cicho się słucha. Zobaczcie, tu mam miernik poboru mocy i przy napięciu dwustu dwudziestu ośmiu i pół wolta mamy pobór prądu sto dwadzieścia miliamperów około.
Czyli to jest minimalny, maksymalny i to jest bieżący pobór mocy. Zobaczcie, jest szesnaście około watów w takim stanie, kiedy wzmacniacz jest wyciszony całkowicie. Natomiast kiedy się gra cicho, no jest niewiele więcej, tam siedemnaście i pół. Maksymalnie, jeśli się trochę głośniej da, to się zbliża do dwudziestu. Nie próbowałem przy maksymalnej mocy, ale jak wiemy, to rzadko się korzysta w ten sposób ze wzmacniacza. Zatem przy takim normalnym użytkowaniu tego wzmacniacza mamy pobór mocy około siedemnastu watów. Kilka słów o brzmieniu naszego wzmacniacza Sony. Odsłuchy przeprowadziłem na dwóch kompletach kolumn. Najpierw słuchałem na zestawach Telefunken, które przedstawiłem w poprzednim odcinku, na zestawach T L osiemset. Są to wymagające zestawy o stosunkowo niskiej efektywności, aż czterodrożne, stanowią one trudne obciążenie dla wzmacniacza. I tutaj Sony czterysta czterdzieści sprawdził się dość dobrze. Przede wszystkim zaskoczyła mnie znakomita jakość odtwarzania niskich tonów. Są one bardzo dobrze zróżnicowane, basy schodzą nisko, bez żadnych podbarwień, czuć fizyczne uderzenie stopy perkusyjnej, ale również na przykład kontrabasy w muzyce klasycznej brzmią bardzo ładnie. W tym zakresie jest naprawdę bardzo dobrze. Niski zakres średnich tonów też odtwarzany jest poprawnie, nie ma się do czego tutaj przyczepić. Natomiast problemy zaczynają się przy wyższych częstotliwościach, czyli gdzieś w okolicach kilku kiloherców. Dźwięk tutaj jest jakoś dziwnie rozfazowany, rozmyty, traci on precyzję. Ponieważ Telefunkeny są zestawami wielodrożnymi, no to podejrzewałem, że być może to tutaj jest problem i postanowiłem jeszcze podłączyć moje redakcyjne Revoxy. Było trochę lepiej, ale nadal zakres wyższego środka pozostał słabo kontrolowany. Ogólnie mówiąc i porównując brzmienie tego wzmacniacza do Pioneera A czterysta. No, Pioneer A czterysta to dość jasno brzmiący wzmacniacz, ale nie ma on takich problemów z górą pasma jak nasz. Tam wszystko jest gładkie i wyraziste. Brzmienie T A F czterysta czterdzieści jest inne. Tutaj dźwięk jest trochę cięższy, jest więcej dołu i niskiego środka. No i byłoby bardzo dobrze, bo ja akurat lubię taki charakter brzmienia, ale niestety brak precyzji w zakresie wyższego pasma trochę psuje jakość dźwięku. Czy zatem Sony T A F czterysta czterdzieści E ma gorszy dźwięk od Pioneera A czterysta? No niestety odpowiedź brzmi tak, ale trzeba dodać, że dźwięk Sony też ma sporo zalet. Brzmienie jest bliskie, namacalne, moc wyjściowa jest naprawdę duża, pozwala dobrze przyłożyć i nadal wzmacniacz kontroluje niskie tony wzorowo, nic nie harczy. No gdyby tak połączyć bardzo dobre odtwarzanie dołu pasma Sony i znakomitą jakość wyższego pasma Pioniera, no to otrzymalibyśmy wzmacniacz prawie doskonały, przynajmniej dla mnie. Zatem moim zdaniem ten wzmacniacz brzmi dość dobrze, może się pod pewnymi względami podobać, ale do Pioneera A czterysta jednak trochę mu brakuje. Nie jest to wzmacniacz tak uniwersalny i przejrzysty jak tamten.
Pora na małe podsumowanie. Wzmacniacz Sony T A F czterysta czterdzieści E oraz jego większy brat, czyli pięćset czterdzieści E, to moim zdaniem całkiem dobre wzmacniacze. Czasem są one nazywane audiofilskimi ze względu na brak regulatorów barwy, dźwięku i filtrów. Ale według mnie taka klasyfikacja nie ma większego sensu, bo pozbawienie regulacji barwy nie czyni od razu wzmacniacza wybitnym, no i nie klasyfikuje go w gronie sprzętu wyłącznie dla koneserów audio. Tak jak wspomniałem na początku odcinka, ten wzmacniacz oraz pięćset czterdzieści i też seria z dwójką na końcu miały być alternatywą dla Pioneera A czterysta na ówczesnym rynku audio. Czy tak się stało? No wydaje mi się, że ten zabieg do końca się nie powiódł. Ta seria wzmacniaczy uzyskała pewną popularność, ale w zasadzie tylko na rynku brytyjskim. Poza tym moim zdaniem wzmacniacze Sony tej serii nie grają tak dobrze jak Pioniery. Nie znaczy, że są one złe. Jeśli chodzi o pewne cechy, to są one nawet lepsze od Pioneera A czterysta. Na przykład nie mają tego durnego współosiowego potencjometru głośności, który w Pionierze szybko się zużywał, powodował nierówne granie kanałów, no i nie można go było zdobyć jako części zamiennej. Tutaj we wzmacniaczach Sony potencjometr głośności można łatwo wymienić na zwykłego Alpsa. Również budowa wewnętrzna naszego wzmacniacza jest solidna, no i pod pewnymi względami moim zdaniem lepsza niż w Pionierze. Użyte części są dobrej jakości, a konstrukcja przemyślana. Wzmacniacz gramofonowy też działa bardzo dobrze, nie ma się do, za bardzo do czego przyczepić, ale z drugiej strony nie jest on jakoś wybitny. Serwis tego wzmacniacza w razie awarii jest dosyć prosty, jest dostęp do wszystkiego, ale moim zdaniem brzmienie Pioneera A czterysta, a nawet tego z literką X na końcu, jest lepsze od naszej serii wzmacniaczy Sony. No przede wszystkim jest ono bardziej przejrzyste w zakresie wyższych częstotliwości. Po prostu wydaje mi się, że wzmacniacze Pioneera są bardziej uniwersalne, sprawdzają się w każdych warunkach, no może oprócz współpracy z bardzo jasno grającymi zestawami głośnikowymi. No niedawno słuchałem wzmacniacza pięćset czterdzieści podobnego, tej mocniejszej wersji. No i muszę powiedzieć, że w zasadzie oprócz nieco wyższej mocy wyjściowej, no brzmienie jest takie samo. Natomiast wzmacniacze z dwójką, czyli pięćset czterdzieści dwa i czterysta czterdzieści dwa, mają nieco inny charakter brzmienia. Nie mają już one tak dobrego odtwarzania basów niskich częstotliwości, ale ogólnie dźwięk jest podobny i też można powiedzieć, że jest niezły. Dziś wzmacniacz T A F pięćset czterdzieści E można kupić już za kwotę od stu do stu czterdziestu funtów, oczywiście głównie na brytyjskim eBayu. Ceny czterysta czterdzieści, co ciekawe, są bardzo podobne, czyli już za około pięćset złotych można mieć naprawdę niezły wzmacniacz, ale pamiętajcie, że Wielka Brytania nie należy już do Unii, no i trzeba uiścić opłaty celne. U nas te wzmacniacze prawie w ogóle się nie pojawiają na aukcjach, zatem szukajcie za kanałem. No dla porównania za wzmacniacz Pioneera A czterysta trzeba zapłacić nieco więcej, od stu sześćdziesięciu funtów wzwyż. Tam, czyli w U K, ceny są najniższe. U nas za dobry egzemplarz trzeba dać około tysiąc pięćset złotych, a za wersję X kilka stówek mniej. No czasem zdarzają się tańsze okazje, ale rzadko. Czy zatem warto szukać tego wzmacniacza? No moim zdaniem jak najbardziej. Jest to znakomity model dla początkujących fanów dobrego brzmienia i może to być wzmacniacz, od którego zaczniecie kompletowanie sprzętu stereo za rozsądną cenę. Czy będzie to T A F czterysta czterdzieści, czy pięćset czterdzieści, a nawet pięćset czterdzieści dwa, no nie ma to większego znaczenia. Wszystkie one są wystarczająco dobre i warte swojej ceny. A jeśli nawet kupicie je z drobnymi niedomaganiami, no to po obejrzeniu tego odcinka będziecie wiedzieli, jak poradzić sobie z ich naprawą. I znowu dziękuję Krzyśkowi Rozwadowskiemu za dostarczenie sprzętu do odcinka. Wam dziękuję za jego obejrzenie. Jeśli się spodobał, dajcie łapę w górę. Ja jak zwykle bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu.